Kitesurfing jest stosunkowo młoda dyscyplina sportu wodnego. Polega ona na jeżdżeniu bądź też pływaniu na desce różnych rozmiarów, a jako napędu używamy latawców. Może go uprawiać prawie każdy. Oczywiście potrzebujemy jakiś minimum sprawności fizycznej, potrzebujemy też odpowiedzialności, jeśli chodzi o nasze myślenie. Jest to bardzo łatwy sport i bezpieczny. Zdarzają się oczywiście sytuacje niebezpieczne, ale głównie przez naszą głupotę i brak wiedzy. Jeśli ktoś chce zrobić to poprawnie, czyli pójść do profesjonalnej szkółki kitesurfingowej, zacząć naukę z instruktorem, który mu wytłumaczy, jak robić to bezpiecznie i dobrze, to ma bardzo, bardzo duże szanse, aby uprawiać kitesurfing przez długie lata bezpiecznie. Jeśli chodzi o wiek, są i dwunastolatkowie, którzy startują w zawodach, czyli robią już to profesjonalnie. Można zacząć oczywiście wcześniej. I spokojnie uważam, że do 70 roku życia też widuję takie osoby na wodzie i możemy sobie razem pływać. Kurs taki typowy, po którym się pływa samodzielnie w prawo i w lewo, czyli jest się już tym samodzielnym kitesurferem, otrzymuje się odpowiednie papiery honorowane na całym świecie, trwa około 10 godzin. Oczywiście trzeba patrzeć, że jesteśmy troszkę uzależnieni od wiatru i pogody, więc nie możemy sobie wyliczyć, że będziemy po 5 godzin dziennie, czyli nam to zajmie 2 dni. Zawsze mówię ludziom, że jest to taki optymalny tydzień. Za mną jest Zatoka Pucka, czyli chyba najlepsza akwen do uprawiania kitesurfingu. Jest tutaj płytka woda, piaszczyste dno, głębokość wody jest odpowiednia, czyli ani nie jest za płytko, ani nie jest za głęboko. Jest to duży akwen, wiatr jest stosunkowo równy, więc mogę z ręką na sercu powiedzieć, że chyba jest to najlepsze miejsce do uprawiania kitesurfingu w Polsce, ale gdyby tutaj wiało, były tu wiatry termiczne, to byłoby to jedno z najlepszych miejsc na świecie.
Jeden latawiec to jest koszt około komplet z barem, czyli z tym drążkiem do sterowania. To jest około używany, mówię około 3000, 4000 zł. Jeśli chodzi o deskę, to za 1500 już można też używaną bardzo dobrą deskę kupić. I to jest właściwie główny sprzęt, dochodzi jeszcze trapez, pianka. Na to wszystko można spokojnie zmieścić się w granicach 800-1000 zł. Kitesurfing łączy w sobie bardzo wiele rzeczy. Daje uczucie swobody. Na kitesurfingu możemy latać, jest to połączenie snowboardingu, poniekąd też paralotniarstwa. Czyli w bardzo łatwy sposób i za nieduże pieniądze możemy poczuć się jak surferzy, jeżdżąc na falach. W pewnym momencie możemy wyskoczyć i lecieć w powietrzu jak na paralotni, lądować. Jest to też bardzo mobilny sport. Ja pakuję się do jeden mój kite zajmuje miejsce małego plecaka. Deska jest też stosunkowo mała. Każdy znajdzie coś dla siebie w kitesurfingu na pewno.
Kajty wymagają staranności, zapału, równowagi. Ja nie mam żadnej z tych cech i chciałbym sprawdzić, czy dam sobie radę.
Uwielbiam adrenalinę, bo jak zasuwam na tej wodzie, łzy mi płyną z oczu, to czuję, że żyję.
Warto coś zrobić ze swoim życiem, no, urozmaicić je, żeby było trochę ciekawsze niż no, życie zwykłego szarego człowieka, nie? Dlatego warto pływać.